Cześć, nazywam się Marcin Osiak i witam Cię w drugim odcinku mojego podcastu Nie tylko dla przedsiębiorców. Jest to miejsce, w którym zastanawiamy się, w jaki sposób być skutecznym solo przedsiębiorcą, freelancerem, pracownikiem i rozmawiamy tutaj o marketingu, produktywności, procesach, wszystkim tym, co może pomóc nam sprawnie funkcjonować i przełączać się pomiędzy pracą dla różnych klientów. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, zasubskrybuj mój kanał, a także włącz powiadomienia o nowych odcinkach. Podcast dostępny jest w popularnych platformach podcastowych, a także na YouTubie. I w związku z tym, że nagrywanie podcastów i, i mówienie do mikrofonu cały czas jest dla mnie nowym doświadczeniem, to chociaż przy wyborach tematów ułatwiam sobie troszeczkę, troszeczkę życie i wybieram takie, w których czuję się mocny. I dzisiaj porozmawiamy sobie o zarządzaniu właśnie czasem, realizacją celów i produktywnością. I choć pracując na etacie, czy mając jednego dużego klienta, nie zawsze mamy do końca władzę nad swoim kalendarzem i tym, co i kiedy możemy zrobić, no to tak czy siak warto jest mieć jakiś swój system i pracować w taki sposób, żeby swoje cele realizować i żeby być jak najbardziej efektywnym w tym czasie, który mamy do dyspozycji versus zadania, które mamy do zrealizowania. I pracując w różnych firmach, czy to były media, czy, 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 czy na stanowisku marketingowca, czy realizując projekty dla innych klientów, przez lata testowałem różne aplikacje, testowałem różne systemy, ale i tak koniec końców najczęściej wracam do książki Davida Allena Getting Things Done, ponieważ metoda, którą on opisuje, jest bardzo prosta i tak naprawdę niezależnie od tego, jakimi narzędziami ją stosujemy, no to kamienie milowe czy kluczowe elementy są zawsze takie same i one tak naprawdę sprowadzają się do tego, że możemy bardzo efektywnie wykorzystać czas, który mamy. Taki Getting Things Done podchodziłem już kilka razy, kilka razy ją przeczytałem i zawsze wyciągam z niej jakieś kolejne elementy i metoda, którą dla siebie opracowałem, tak naprawdę ona jest doszlifowywana przez już kilka lat sukcesywnie i, on, i, i ten system nigdy nie będzie zamknięty, bo zawsze będą pojawiały się mm, jakieś rzeczy, które warto usprawnić, które, które warto zmienić, a inne z kolei będą już w danym momencie przeterminowane i już nie spełniały swojej roli. Dlatego to, dlatego opracowywanie swojej metody jest to tak naprawdę procesem ciągłym, ale jego trzon składa się zawsze z tych samych elementów, czyli kolekcjonowanie, analiza, porządkowanie, przegląd i realizacja. I co się kryje pod ty, tymi hasłami? Inaczej, jak ja odczytuję te hasła, które właśnie David Allen w swojej książce opisuje? Kolekcjonowanie, czyli to jest zbieranie w jednym miejscu wszystkiego to, co mamy do zrobienia. No i czy to będzie jakaś fizyczna kuwetka na biurku, czy to będzie jakaś aplikacja do notatek, jakiś program do zarządzania zadaniami, to już naprawdę nie ma znaczenia.
wybór narzędzia, ale w jednym miejscu zbieramy wszystko to, czym musimy się zająć, wszystkie zadania, które mamy do, do wykonania, bez zastanawiania się, do jakiego one projektu są przypisane, kiedy mamy je zrobić. Po prostu jeżeli wpada, przypomina się coś, co mamy zrobić, czy wpada jakaś wrzutka, czy jakkolwiek inaczej przychodzi do nas jakieś zadanie, no to wrzucamy je do tak zwanego inboxa i, i tam ono sobie leży, żeby z jednej strony mieć wyczyszczoną głowę, że nie musimy myśleć o tym, co mamy jeszcze do zrobienia i możemy skupić się na, na, na swojej pracy, a z drugiej strony, żeby nam później jakieś zadania nie wyleciały. Drugi element, czyli analiza, i tutaj w regularnych odstępach czasu, czy to będzie raz dziennie, dwa razy dziennie, to już każdy musi indywidualnie sobie znaleźć swoje taktowanie tego, tego procesu. Zaglądamy do tego inboxa i przeglądamy go i tak naprawdę zajmujemy się każdą rzeczą po kolei i tak na szybko analizujemy, czy to jest sprawa, którą w ciągu paru sekund, minuty, dwóch ogarniemy i możemy ją zrobić, odhaczyć, zapomnieć, czy to jest sprawa, która wymaga jakiegoś większego zaangażowania. Jeżeli tak, no to układamy ją w kolejce do, do zrobienia, przypisując odpowiednie tagi, dopisując do projektu, wrzucając ją w kalendarz, czy, czy jakkolwiek inaczej. Jeżeli sprawa jest nie, na, nie dla nas albo wymaga zaangażowania kogoś innego, no to po prostu forwardujemy to zadanie dalej, a jeżeli okazuje się, że to już jest nieaktualne, no to po prostu wyrzucamy do archiwum, kasujemy i, i, i zapominamy. I kolejnym etapem analizy jest porządkowanie. I to tak naprawdę można robić w zasadzie jednocześnie, czyli zadania, które zdecydujemy się, że musimy w jakiś sposób wykonać, zaplanować, wrzucić do naszego systemu, no to segregujemy właśnie z podziałem na projekty, na konteksty, etapy, które mamy do ogarnięcia i w ten sposób one się nam kolejkują do zrobienia. I teraz tak, u mnie sprawdza się taka metoda, że zadania, które mają określony termin realizacji, po prostu lądują w kalendarzu. Zadania, które nie mają określonego terminu realizacji, staram się przypasować do kontekstów. Na przykład bardzo lubię rozmawiać przez telefon podczas jazdy samochodem, więc jeżeli mam zapisane, że, że chcę z kimś pogadać, czy muszę z kimś pogadać, no to sobie po prostu zbieram taką listę osób, do których muszę zadzwonić i w momencie, gdy siadam do samochodu, no to później te telefony jeden po drugim wykonuję podczas, podczas jazdy. I takie konteksty można sobie tworzyć w zasadzie dowolnie, bo inne zadania robimy właśnie w mie- przy komputerze, inne zadania robimy mając do dyspozycji na przykład tylko smartfon, tablet czy, czy cokolwiek innego, inne zadania robimy w domu, w biurze i tak dalej, więc tych kontekstów możemy sobie budować tyle, ile nam jest to potrzebne i w ten sposób uporządkowane zadania, które lądują na naszej liście zadań w jakimkolwiek narzędziu, czy to w kalendarz będzie papierowy, czy jakaś aplikacja, no to to już, już wszystko jedno.
I później, tak w momencie, gdy przychodzi odpowiedni czas, odpowiednie miejsce, no to, no to do nich sięgamy i je po kolei robimy. I kolejną ważną, bardzo ważną rzeczą jest przegląd. To jest taka fajna rutyna, do którą tak naprawdę odkryłem gdzieś może ze dwa lata temu i którą regularnie wykonuję. I taki przegląd bardzo fajnie robić na przykład raz w tygodniu. Wtedy gruntownie przeglądamy swój kalendarz, swoją aplikację do zadań i przeglądamy wszystkie projekty, które mamy do, do zrobienia. I sprawdzamy, czy to, co robimy, przybliża nas do celów, które sobie wyznaczyliśmy i upewniamy się, że wszystko, co robimy, jest aktualne i jesteśmy na odpowiedniej, na odpowiedniej ścieżce. Ja sobie ten przegląd podzieliłem na trzy poziomy, czyli taki podstawowy przegląd właśnie tygodniowy, który, który wykonuję raz w tygodniu. To jest właśnie przegląd wszystkich projektów, wszystkich zadań, przegląd kalendarza, zaplanowanie tak z grubsza najważniejszych rzeczy do zrobienia w nadchodzącym tygodniu, przejrzenie skrzynki spam na mailu i tego typu rzeczy. Raz w miesiącu do, do, dokładam do tego przegląd najważniejszych statystyk, czy to będzie moja strona internetowa, media społecznościowe, przegląd finansów firmowych, domowych i, i takie zaplanowanie troszeczkę, troszeczkę głębsze nadchodzących tygodni. I raz na kwartał pod, robię takie podsumowanie kwartalne, gdzie dokładam do tego, co robię co, co miesiąc, co tydzień, sprawdzenie, na jakim etapie wygląda realizacja celów, które sobie wyznaczyłem na ten rok, a także zastanawiam się wtedy raz na te trzy miesiące, czy to moja codzienna, cotygodniowa rutyna jest ok, czy jakieś elementy jej się przeterminowały, czy wszystko jest w porządku, czy coś, czy coś warto usprawnić. I taki przegląd, takie spotkanie samym ze sobą bardzo fajnie właśnie sobie tą godzinę, trzy czy dwie w tygodniu na, na to zaplanować, bo to naprawdę pozwala lepiej zarządzać i być bardziej on track. I czy ty będziesz robić to w piątek, w sobotę, w niedzielę, w domu, w ulubionej kawiarni, to już tak naprawdę nie ma znaczenia. U mnie sprawdza się to sobotni poranek, gdzie ja z reguły wstaję zawsze najwcześniej. Włączam sobie na słuchawkach playlistę i taki godzinka do, do dwóch realizuję tę rutynę. I ostatnim etapem jest realizacja, czyli po prostu sięganie do, do zadań, które mamy w zależności od kontekstu, miejsca, w którym jesteśmy i wykonywanie ich jednego po, po drugim. I jakby to, tak z grubsza wygląda mój system, na którym pracuję już no, dobrych kilka lat. Nie będę Wam polecał konkretnych aplikacji, no bo tutaj, tak jak wspominałem, każdy musi z, sam znaleźć to, w czym będzie się dobrze czuł. Ja przez wiele lat pracowałem na Todoist w połączeniu z kalendarzem Google, bo bardzo pasowało mi minimalistyczne podejście tego narzędzia. Od, od dłuższego czasu, od jakiegoś czasu takim moim, że tak powiem, rozszerzeniem mózgu, takim cyfrowym centrum dowodzenia jest aplikacja Notion, gdzie prowadzę w zasadzie wszystkie aktywności sportowe, zawodowe, częściowo też prywatne, jak C R M, finanse firmowe, kalendarz publikacji w mediach społecznościowych, jakieś za- zadania, artykuły i tak dalej. Plus do tego taką kopią zapasową zadań jest kalendarz papierowy, ale to z takiej przyczyny bardziej, że tak powiem, psychologicznej, ponieważ tak kalendarz Google czy aplikacja, no to zadania czy terminy bardzo łatwo jest przesunąć, a jeżeli już coś wpiszesz długopisem do kalendarza, no to tak naprawdę się tworzy zupełnie inna kotwica i, i wtedy te, te zadania czy, czy te terminy tak, że tak powiem, zwiększam poziom pewności, że one w tym czasie zostaną wykonane, bo już jakby przesunąć je w kalendarzu papierowym jest, jest zwyczajnie trudniej, a ja nie lubię, jak mam na przykład bardzo mocno pokreślony kalendarz, więc no i też kolejna rzecz, troszeczkę uzupełniająca właśnie tę metodę G T D, którą sobie już bardzo fajnie wypracowałem jakiś czas temu i którą polecam, to planuj wcześniej to, czym będziesz się zajmować. Czyli nawet jeżeli masz w jakiś sposób tam porobione konteksty, zadania, kalendarz i tak dalej, no to fajnie sobie jest siąść na przykład dzień wcześniej wieczorem z kartką, czy właśnie z aplikacją, z, z kartą i tak dalej i sobie wynotować to, czym będziesz się następnego dnia zajmować po kolei i jakie zadanie sprawi, że dzień uznasz za udany, co chcesz zrobić, co, co musisz zrobić. Także w momencie, gdy następnego dnia włączasz komputer, czy przychodzisz do biura, no to nie otwierasz maila, nie zastanawiasz się, od czego zacząć, tylko już wiesz po kolei, co jest najważniejsze, czym się zajmujesz, co, co, co robisz. I też są, są różne szkoły, tak, czy najtrudniejsze zadania wykonywać na początku, na końcu, po, po rozgrzewce. Ja wychodzę z założenia inaczej. Ja mam największy poziom energii y, zazwyczaj rano, więc y, te najtrudniejsze zadania staram się mieć y, zrobione najszybciej jak się, jak się da, czyli zabieram się za nie w pierwszej kolejności zgodnie z teorią Briana Tracy'ego, czyli te najtrudniejsze żaby połykam jak, jak najwcześniej, żeby później już mieć w głowie takie poczucie, że już coś fajnego się zrobiło, już jakieś zadanie się, się dowiozło i można się wtedy skupić na mniej angażujących tematach. I tak pracując na etacie czy dla jednego dużego klienta, nie zawsze mamy władzę nad swoim własnym kalendarzem, więc jest taka fajna zasada, że można sobie blokować całe odcinki czasu na różne zadania, czy to nie wiem, będzie nagranie podcastu, napisanie artykułu, czy cokolwiek innego, ale właśnie jeżeli nie jesteśmy tak do końca swoim własnym szefem i swoim własnym, że tak powiem, panem kalendarza, no to nie mamy do końca wpływu na to, kiedy nam wpadnie jakieś spotkanie, czy kiedy wpadnie jakieś zebranie, jakieś, jakaś rzecz do, do zrobienia i I te bloki czasów te takie definicyjne niekoniecznie się w tym przypadku sprawdzą. Niemniej na takie trudniejsze czy bardziej wymagające rzeczy dobrze jest sobie zablokować czas w kalendarzu i w tym czasie dopilnować, żeby nikt albo nic nam nie, nie przeszkadzało. I tak samo, jeżeli nie jesteśmy do końca, że tak powiem, swoim własnym szefem, tylko mamy właśnie dużego klienta czy Pracujemy gdzieś, gdzieś na etacie. Też nie do końca możemy wyłączyć, nie wiem, skrzynkę mailową i sprawdzać, załóżmy, wiadomości raz czy, czy dwa razy dziennie, bo musimy być bardziej dostępni. Niemniej właśnie robiąc jakieś trudne zadania, to dobrze jest na ten moment Outlooka czy inny program, z którego korzystasz, wyłączyć, żeby żadne powiadomienia nie wychodziły i nie rozpraszały. Powołując się na najpopularniejsze źródło, czyli gdzieś czytałem, ale nie pamiętam gdzie, że jak ktoś ci wybije z rytmu, no to później powrót na właściwe tory może trwać nawet do godziny, więc lepiej jest ograniczyć do minimum wszystkie bodźce, które mogą nas z pracy wytrącić. I tak samo właśnie jeżeli pracujesz na jakimś open space czy w jakimś miejscu, gdzie odbywa się jakiś, jakiś ruch, no to mając do wykonania jakieś trudne zadanie, dobrze jest zaopatrzyć się czy w słuchawki, jakąś fajną playlistę, która cię wycisza, czy zamknąć się w sali konferencyjnej, czy w jakimś pokoju i po prostu zrobić swoje, odcinając się od bodźców. To, co jest bardzo dobre i co mi też bardzo mocno pomogło właśnie od, odzwyczajać się od telefonu, no to wyłączenie powiadomień, nie tylko dotyczących właśnie mediów społecznościowych. Swoją drogą te aplikacje, jeżeli nie potrzebujesz, no to, to dobrze jest mieć w ogóle usunięte z smartfona, z, z telefonu i, i nie zaglądać i nie, nie tracić czasu na bezmyślne scrollowanie, ale jeżeli już, no to dobrze jest mieć wycięte wszystkie powiadomienia i tak samo u mnie sprawdza się wycięcie powiadomień z Messengera, z WhatsAppa. Ja te komunikatory traktuję troszeczkę podobnie do, do maila, czyli wchodzę wtedy, kiedy mam czas, żeby z kimś pogadać, sprawdzić, czy są nowe wiadomości, a nie wtedy, kiedy zabrzdęka telefon, że pojawiła się nowa wiadomość, bo jeżeli jest coś ważnego, coś pilnego, no to zawsze można zadzwonić, a jeżeli ktoś pisze na WhatsAppie, czy pisze maila, czy pisze na Messengerze, no to spokojnie można założyć, że jak poczeka na odpowiedź godzinę czy dwie, no to, no to nic się nie stanie. I też takim dobrym sprawdzeniem, czy jesteś na odpowiedniej drodze do, do swoich celów, bo jak jesteś w firmie, nie zawsze masz narzucone wskaźniki, nie zawsze masz narzucone systemy raportowania, więc fajnie jest sobie samemu taki system zbudować i, i wprowadzić. I czy to będzie właśnie Excel, w którym będziesz na bieżąco sprawdzać progres dotyczący kluczowych statystyk czy, czy wskaźników, żeby też nie tylko robić i odhaczać zadania, ale wiedzieć czarno na białym, co zostało zrobione, co zostało dowiezione i gdy ktoś cię zapyta, gdzie jesteś, jak wygląda postęp, no to możesz też po drodze pokazać kamyczki, które zostały poukładane, zanim ten duży cel czy duże zadanie, do którego jesteś powołany, zostanie wykonane. No i też pracując z, dla kilku klientów, czy przełączając się między zadaniami i będąc takim troszeczkę solo przedsiębiorcą, bardzo dobrze jest sobie, co się da tylko zautomatyzować. I na przykład niech to będą raporty z Google Analytics. Po co masz pamiętać o tym, żeby na bieżąco tam wchodzić, sprawdzać, jak możesz sobie ustawić, że na przykład to, co cię interesuje, będzie do ciebie wpadało raz w tygodniu, raz w miesiącu bezpośrednio na maila. W ten sposób będziesz miał dostęp czy podgląd do, do kluczowych wskaźników, a nie będziesz musiał gdzieś tam tracić czasu i pamiętać o tym, żeby jeszcze w jakieś kolejne miejsce zajrzeć. Jeżeli macie jakieś jeszcze sposoby, które Wam się sprawdzają, które uważacie, że są warte tego, żeby je przetestować, to bardzo chętnie z Wami porozmawiam w, w komentarzach czy w mediach społecznościowych. A tymczasem, jeżeli dotrwałeś, dotrwałaś do tego miejsca, to chciałem Ci bardzo serdecznie podziękować za wysłuchanie tego odcinka. I jeżeli uważasz, że ta treść jest wartościowa, to podziel się nią w mediach społecznościowych ze swoimi znajomymi, a my widzimy się w kolejnym odcinku podcastu Nie tylko dla przedsiębiorców. Zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, do dawania gwiazdek, rekomendacji na Apple Podcast i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, cześć.